I został przedostatni zestaw zadań do skompletowania całego arkusza z poziomu podstawowego, zadania 26 do 20, od 26 do 29. W pewnym ostrosłupie prawidłowym stosunek liczby wszystkich wierzchołków do liczby wszystkich krawędzi jest liczbą z przedziału od 0,54 do 0,545. Liczba ścian tego ostrosłupa jest równa. No to taki szkicowy rysunek. Narysuję oczywiście jakiś ostrosłup konkretny, w tym przypadku o podstawie czworokąta, ale to nie jest rozwiązanie do tego zadania. Chodzi tylko o zauważenie, tak, jeżeli jest to w podstawie wielokąt o n wierzchołkach, czyli n kąt, to wszystkich wierzchołków w tym ostrosłupie jest n plus 1. To są wszystkie wierzchołki w podstawie plus jeden wierzchołek, który jest do góry, do liczby wszystkich krawędzi. Do liczby wszystkich krawędzi. No i teraz tak, jeżeli mam w podstawie wielokąt o n wierzchołkach, to on ma n krawędzi, n boków. I jeżeli jest n wierzchołków, to mam też n krawędzi bocznych. Czyli jeżeli w podstawie mam wielokąt o n wierzchołkach, to mam 2n krawędzi. I ten ułamek jest liczbą z przedziału, no i z tego zadanego przedziału, czyli no, co z tą dwójką mam, n plus 1 przez 2n musi być mniejsze od 0,545 i większe od 0,54. Jak mam podwójną nierówność, to najlepiej to zapisać jako dwie nierówności połączone spójnikiem i, czyli trzeba będzie wyznaczyć część wspólną. 0,54 mniejsze od n plus 1 przez 2n i n plus 1 przez 2n mniejsze od 0,545. N należy do naturalnych i n jest większe lub równe od 3, no bo przynajmniej trójkąt musi być w podstawie, co oznacza, że mimo że jest to nierówność wymierna, czyli w mianowniku jest niewiadoma, to jeżeli wiem, że ta niewiadoma jest dodatnia, to ja mogę obustronnie przez tą liczbę, przez to wyrażenie pomnożyć, bo jest dodatnie. Czyli mam tak, 0,54 razy 2n to jest 1,08n jest mniejsze od n plus 1 i N plus 1 jest mniejsze od 0,545 razy 2n, czyli 1,09n. Czyli 0,08 n jest mniejsze od 1, czyli n jest mniejsze od 1 podzielone przez 0,08 to jest 12,5. 12,5 i n minus 0,09n jest mniejsze od minus 1 i po podzieleniu przez minus 0,09 to oczywiście znak nierówności się zmienia, czyli 1, 0,09 to jest 11 i 1 w okresie. Czyli n należy do przedziału od 11 i 1 w okresie do 12,5, co oznacza, że jeżeli n jest liczbą naturalną, to n jest równe 12, czyli jest to, czyli n jest równe 12. Już chciałem powiedzieć, że to jest odpowiedź 12, ale tutaj tak, nie mam podane, jaki jest wielokąt w podstawie, tylko liczba ścian tego ostrosłupa. To liczba ścian bocznych jest tyle, ile krawędzi podstawie, czyli 12, plus dochodzi jeszcze podstawa tego ostrosłupa, czyli w sumie mam 13 krawędzi. No trochę podchwytliwe pytanie, bo pewnie po wyliczeniu 12 od razu by się chciało to 12 zaznaczyć. 27. Na łukach A, B i C, D okręgu są oparte kąty wpisane ADB i DBC, takie, że ADB jest 25 i DBC jest 35. Cięciwy AC i BD przecinają się w punkcie K. Miara kąta DKC jest równa. To tak, będę korzystał z twierdzeń o kątach wpisanych opartych na tym samym łuku. I tak, na tym łuku tutaj, na łuku DC jest oparty ten kąt, czyli ma 35 stopni i ten kąt też jest oparty na tym łuku, czyli on również ma 35 stopni. Mam wyliczyć kąt DKC, czyli ten, no to wystarczy mi teraz tak, że wyliczę, ile ma ten kąt. Oznaczę go tutaj przez alfa. Alfa jest równe 180 odjąć 35 i odjąć 25, czyli 180 odjąć 60, czyli 120, no to znaczy, że ten kąt ma 60. Jeżeli ktoś zna twierdzenie o kącie zewnętrznym w trójkącie, to to 60 to jest suma tych dwóch kątów 25 i 35.
Czyli C. Wszystkich liczb naturalnych czterocyfrowych o sumie cyfr 3 jest, no i teraz tak, czyli najpierw jakie mogę mieć cyfry, a potem ile tych liczb może być z tymi cyframi. Czyli może być trójka i 3 zera, może być jedynka, dwójka i 2 zera i jeszcze jest możliwość, że mogą być 3 jedynki i 0. Innych możliwości już nie ma. Trójka i 3 zera to mam tylko jedną możliwość. Jedynka i dwójka i 2 zera to jest 1, 0, 2, 0, 1, 0, 0, 2, 2, 1, 0, 0, 2, 0, 1, 0 i 2, 0, 0, 1. Z trzema jedynkami 1, 1, 0, 1 i 1, 0, 1, 1. Czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6 tych możliwości i tych możliwości 3. Razem jest ich 10, czyli odpowiedź B. I zadanie 29. Właściciel pewnej piekarni przeanalizował dane dotyczące liczby obsługiwanych klientów z 28 kolejnych dni. Przyjmijmy, że liczbę obsługiwanych klientów opisuje funkcja, gdzie n jest większe równe 1 i n jest mniejsze równe 28. No bo 28 kolejnych dni. N równe 1 to jest pierwszy dzień, n równe 28, 28. Oceń prawdziwość podanych zdań, wybierz P prawda, F fałsz. W piątym dniu obsłużono 224 klientów, czyli muszę policzyć L od 5, czyli minus 5 do kwadratu plus 26 razy 5 plus 119. O, taka uwaga teraz tutaj, że minus 5 do kwadratu w ten sposób zapisane to jest 25, a minus 5 do kwadratu to jest minus 20, minus 25. No i tak, czyli mam minus 25 plus 5 razy 26 to jest 130, czyli 130 plus 119, czyli minus 25 plus 249, czyli 229, 224. No to jest to prawda. Łączna liczba klientów obsłużonych w czasie wszystkich dni jest L1 minus L28. No L1 to jest liczba klientów, która jest obsłużona pierwszego dnia, 28 do 28, czyli gdybym odjął liczbę klientów od pierwszego dnia, liczbę klientów w pierwszym dniu i od tego odjął liczbę klientów w 28 dniu, to nie dostanę wszystkich klientów. Wszystkich klientów, gdybym chciał policzyć, to musiał policzyć L plus 1, L od 2 plus L od 3 plus i tak dalej i na końcu L od 28. I to by mi dopiero dało to, co mam wyznaczyć. To oznacza, że jest tutaj fałsz.
I zadanie 29, 2. W którym dniu obsłużono największą, a w którym dniu najmniejszą liczbę klientów i oblicz liczby klientów obsłużonych w tych dniach. To jest funkcja kwadratowa, a jest równe minus 1, co oznacza, że ta funkcja kwadratowa wygląda w ten sposób. Największą wartość ma w wierzchołku. No i teraz jeżeli wierzchołek P, pierwsza współrzędna wierzchołka, mieści się od 1 do 28, no to to będzie ten dzień. Oczywiście to musi być też liczba naturalna, czyli nie może być ułamek. Jeżeli to jest z tego przedziału ta liczba naturalna, no to wtedy w tym dniu będzie najwięcej klientów. Natomiast najmniejszej liczby przy paraboli odwróconej ramionami w dół nie ma, ale ta parabola jest obcięta od 1 do 28, czyli od 1 do 28 i ta najmniejsza wartość będzie gdzieś tutaj na końcu, czyli będę musiał policzyć wartość dla pierwszego dnia, dla 28 i zobaczyć, kiedy jest więcej. To też można tutaj jakby oszacować, parabola jest symetryczna, czyli sprawdzić, który punkt leży dalej od tego wierzchołka, który mi wyjdzie i wtedy też mógłbym tylko policzyć jeden, ale ja policzę tutaj obydwa, tak żeby nie kombinować za dużo, tylko po prostu taką najprostszą metodą do pomyślenia zrobić. Czyli tak, P równa się minus b przez 2a, czyli minus 26 przez minus 2, czyli 13. 13 należy do przedziału od 1 do 28 i 13 jest liczbą naturalną, czyli 13 dnia jest najwięcej klientów. I teraz mam dwie możliwości. Albo policzę Q, czyli minus delta przez 4a, albo to 13 podstawię do wzoru. Wychodzi to samo. Pewnie szybciej będzie jak postawię, czyli L od 13 to jest minus 13 do kwadratu plus 26 razy 13 plus 119, czyli minus 169 plus 26 razy 13 to jest 338 plus 119 plus 119 minus 169, czyli 288. Tyle 13 dnia. No i teraz sprawdzam na końcach, czyli pierwszego dnia to jest minus 1 do kwadratu plus 26 plus 119, czyli 119 plus 26 minus 1 to jest 144. I L od 28 to jest minus 28 do kwadratu plus 26 razy 28 plus 119. 28 to jest minus 784 plus 728 plus 119, czyli minus 784 plus 847, czyli 63. No to najwięcej jest 288, 144 jest więcej niż 163, czyli 163 jest najmniej. Czyli najwięcej klientów było 13 dnia i było ich 288, najmniej 28 dnia i było ich 63.